Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Pokemon Scarlet. Plan na dzisiaj jest następujący. Grusza. Po sprawdzeniu leveli, jakie tam mają następujące, znaczy nie następujące, ostatnie po prostu, ostatni liderzy jakby, jacy mi zostali, to Grusza na chwilę obecną ma najniższy level, później jest Ortega i na sam koniec jest Eli. Więc w takiej właśnie kolejności to wszystko ogarniemy. Aczkolwiek po tym jak skończę z Gruszą, to ponoć ma być coś jeszcze, co ma levele w okolicach tego, jak wygląda Eli. Ale dzisiaj będzie Grusza i zanim się tam udam, to chcę jeszcze coś sprawdzić. Okej, nevermind. Nie ma w TM-ach tego, czego szukam. Więc I guess po prostu odpuszczę i dobra, którą stroną do Gruszy? Tędy. Czy Grusza jest na samym szczycie? Najprawdopodobniej, ale hej, ja się teraz mogę wspinać, ja mam w dupie, gdzie on jest. Ja do niego po prostu lecę, patrzcie to. Łatwiutko. Glacier Mountain. Czy jakkolwiek to się nazywa. I don't care, ja się tutaj po prostu mogę wspinać. Delibird. O, Glaceon. Oh yeah, to was tutaj jest dużo. W interesujących miejscach jesteście do. Czy ty wygrywasz? Apparently. O, ja chyba wiem, gdzie jest Grusza. Just a hunch though. Although chcę sobie wejść jeszcze na samiutki szczyt Snowball. No proszę. O ile w ogóle mogę. O, jest, zdecydowanie mogę. I tu jest nawet jakiś znak. Paldea's highest peak, one of 10 sides of Paldea. O, jak fajnie. Śmieszna rzecz. Damn, tutaj naprawdę wszystko widać. Brave Mint. Czy to mi się przyda do... Pewnie jakieś zastosowanie mieć będzie. Na pewno nie teraz dla mnie. That's for sure. Ale może później, kto wie. O, TM. Snowscape. Yeah, to nie jest nic nowego. W każdym razie arrived at your destination. Plan na ten gym jest następujący.
Koniec. Jeszcze się rozejrzę, czy tutaj nie ma nic fajnego. Tu jest coś. Ice Tera Shard. Wow, this is worthless. Dobra, fuck it. To, jak tak to wygląda, to nie wiem, po prostu idę gruszę klepać. Nie powinno mi to zająć raczej zbyt długo, bo jestem mniej więcej na jego levelu i zgaduję, że Nemona będzie chciała się... Chociaż wait, dopiero co się chciała klepać. W końcu pora na twój ostatni gym, tak? Słyszałem od Riki, ale w ogóle się tym nie martwię. Wiem, że dasz sobie radę. Nawet La Primera wydaje się chcieć mieć na tobie oko. Może pójdę ją znaleźć, żebyśmy mogli cię razem dopingować, kiedy będziesz walczyć z liderem. Więc idź tam mieć owocną walkę dla siebie i dla publiki. Damn, that's crazy. Jaki tutaj będzie gym test? Proszę, nie zawiedźcie mnie ten ostatni raz. Yep, lider Grusza i gym test to Snow Slope Run. Wydaje się być czymś fajnym. Jedź na Pokemonie wzdłuż wyznaczonego kursu i spróbuj dostać się do celu w wyznaczonym czasie. Alright. Żeby zacząć test, wyjdź po prostu z gymu i idź do wzgórza, I guess, na lewo. Tam poznasz szczegóły. I się baw się dobrze. I mean, to akurat wydaje... <laughs> Co ten Bertik tutaj taki potężny stoi? To wydaje się być fajne. Alright, na lewo. Wait, że tutaj? Tutaj mam po prostu do góry wejść. I mean, that would make sense. Yeah, że tu? Apparently tutaj, okej. Ja czekam na ciebie. Tutaj zaczyna się Snow Slope Run. Twoim zadaniem jest jechać po Pokemonie na dół tego kursu. To jest jakiś śliski, naturalny zjazd, okej. Dostań się do mety w wyznaczonym czasie i zdasz test. No okej, jakby już wiem, że to nie będzie żadnym wyzwaniem, ale to może być po prostu fajne. I hope. Oh yeah, to będzie fajne. Oj, to będzie bardzo fajne. Czy co, ja mam po prostu biec, czy... Zgaduję, że mam po prostu biec. Chyba że będzie się faktycznie ślizgał.
Zgaduję, że się nie będzie ślizgał, będzie trzeba po prostu biec. O nie, ślizga się, jo! Ej, that's cool. O, podoba mi się to. Ej, bardzo mi się to podoba. Super jest, to jest w końcu gym test, który mi się podoba. No fucking way. Zgaduję, że trzeba przez wszystkie bramki przejść. Miałby to perfekcyjny sens. Ej, to było fajne! No i koniec. Super! Ej, i to było fajne na koniec. <laughs> Koraidon cały od śniegu jest. Damn, fajne to było. Podobało mi się. Gratuluję. To był najlepszy zjazd, jaki widziałem. To prawie tak jak Grusza w swoim szczycie. Interesujący lore. Oczywiście test masz zaliczony, więc idź powiedzieć to w recepcji, rejestracji, whichever. No i co? Będzie później walka z Gruszą, czym się za bardzo nie przejmuję. Because why the fuck would I? To nie będzie nic trudnego. To jest niestety Ice Type Gym, więc tutaj Fire Type dosłownie sprząta. Sub-Zero Shredder himself. Holy shizay. To jest hype, to jest actually hype nazwa, znaczy nazwa, tytuł. Sub-Zero Shredder. Grusza nie jest gitarzystą, więc to nie będzie taki shredder. Sytodyl. Ej, ty masz dziwne te rączki. Okej, where Grusza do? A, tak po prostu sobie wlazł. Czaję. Tu jesteś? Synie, ale mi zimno. Gościu, przyszedł zobacz, jak ty jesteś ubrany. Zgaduję, że ty jesteś challengerem. O! To jest gościu z gatunku mam wyjebane. Nazywam się Grusza, jestem snowboardzistą. Właściwie to kiedyś nawet byłem pro. Teraz jestem liderem. Widziałem cię na wzgórzu. Twoje umiejętności... Nie, były całkiem cool. A niech ci to nie uderzy do głowy, okej.
Śnieżne góry są niebezpieczne, mogą zrzucić twoje życie prosto z kursu. Tak o. Lore? Question mark? Tak samo z walkami Pokemonów. Zawsze jest najniebezpieczniej, kiedy akurat zaczynasz ogarniać, co się dzieje. Kinda true. Dzisiaj nie jest najlepszy dzień, żeby ze mną walczyć, więc lepiej się poddaj. Na pewno chcesz ze mną walczyć? Hell yeah. Uuu, Ice Type Leader, który jeszcze będzie stanowił jakieś zagrożenie, maybe? A, czyli próbujesz być chill, co? No nic. No nic, taka już jest teraz moja robota. Więc nie bierz za bardzo do siebie tego, co mam zamiar zrobić. Lubię gościa. Actually lubię gościa. Z designu nie bardzo, ale lubię typa. Przygotuj się na chłodne spotkanie z rzeczywistością. Oh, damn. <laughs> Ja, okej, gruszę lubię. <laughs> Frosmoth! Let's go! Ty, ale no przepraszam, no to jest tylko Frosmoth. Co mi Frosmoth zrobi? Problem z Frosmoth jest taki, że to nie umie bić Fire type'ów. Więc ja tutaj sobie niestety kliknę Swords Dance i później kliknę Flame Charge i sorry, ale GG. Tailwind. Oh fuck! Tutaj może wejść Air Slash. A ja po prostu kliknę Flame Charge. Blizzard. No type damage. Zresztą w ogóle trafił. A dobra, to sorry, ale już <laughs> chyba już GG. Aczkolwiek ten Tailwind może naprawdę stworzyć problemy. Oh wait, ja mam jeszcze Life Orb. Right. Beartic. Czy Beartic przypadkiem nie będzie klikał takiego fajnego Liquidation albo, nie wiem, Aqua Jet? Miejmy nadzieję, że żyje. Nawet tego nie próbował robić. I to outspeedowało w Tailwindzie. What was bro doing? GG Grusza. Było miło. Bitter Blade, there it is. There it is.
Oh yeah, ten ruch jest cudny. Basically ognisty Drain Punch, ale silny. Cudny ruch, absolutnie cudowny. Więc sorry, ale Flame Charge idzie bye bye. Poza tym już jestem +2 i w atak, i w speeda, jakby już nie potrzebuję nic więcej, więc się po prostu będę leczyć. Cetitan. Sorry, Grusza. Jakby pozwoliłeś się wysetapować temu. Ceruledge. Jakby to był twój pierwszy błąd. Pyszotka. Dużo HP od Cetitana. Yeah, sorry, Grusza, ale... No, it is what it is. A jeszcze Tailwind się skończył. Altaria! Altaria jest jego Ice Type'em. Interesujące. Czemu akurat Altaria? No idea, ale... Yeah, sorry. Masz opcję nie terastalizować? Wallujesz mnie? Ale sorry. Niestety wiem, że to zrobisz, więc yeah, GG. To była szybka walka. Że kto by się spodziewał, wystarczyło wysetapować Fire Type'a i Ice Type Mon się składa. Szkoda. Dame, podoba mi się, jak wygląda Ice Tera. Ładne. Yeah, GG. <laughs> Jaki by tutaj Mon lepiej pasował? Nie, nic mi nie przychodzi do głowy, bo niczego się nie terastalizuje w Ice. Bardziej Ice Type'y się terastalizuje w cokolwiek innego, bo przez Terastallize Ice Type'y są broken, bo się pozbywa u nich najgorszej rzeczy, jaka w nich jest, czyli bycie Ice Type'em. Przetopiliście się prosto przez mój lód. To była naprawdę łatwa gierka, ale no kto by się spodziewał. Jakby Frosmoth jeszcze, nie wiem, coś... Air Slash, Flinch, question mark, chociaż... Je, na tym setupie? Nie wiem, to jakby przegrał matchupem instantly. To płonąca pasja w tobie, haha, bo <laughs> Fire type. Ale z tego, co widzę, to nawet Sparky by sobie poradził, po prostu klikając ten Close Combat. <laughs> Jest zupełnie takie jak u mnie kiedyś. Ale nieważne, już powinien dać ci moją odznakę. Je, je, je. Co, chcesz jeszcze ze mną zdjęcie, żeby mieć na pamiątkę za twoją wygraną?
No weź, no to jest takie nie cool. Zwykle tego nie robię, ale dobra, niech ci będzie specjalna okazja. Lepiej, żeby to zdjęcie było fajne. Niech ci będzie. Ej, fajny Ice Type Leader! Common Ice Type Dub. Nie wierzę, że to mówię. Z 8 odznakami teraz możesz łapać Pokemony na jakimkolwiek poziomie i wszystkie będą się ciebie słuchać. Czy mi się to podoba, czy nie. O, jeszcze zanim zapomnę, weź też to. Blizzard? <gasps> Oh damn. Oh damn. Oh damn. Dzięki Grusza? Ten ruch jest zajebisty. To powinno być znacznie przydatniejsze niż te śmieszne zdjęcie ze mną. Ale śmiało przyjdź do mnie jeszcze kiedyś, jeśli nie przeszkadza ci ten mróz oczywiście. Czy Cryogonal się po prostu zrespił? <laughs> Co tu się wydarzyło? No i są Nemona i Gita. Udało ci się, a jestem taka szczęśliwa. To było takie super, je. Wiem, że mówiłam, że się w ogóle nie martwię, ale serce mi waliło cały ten czas. Naprawdę imponujący Star. Wspaniały pokaz talentu, muszę przyznać. Okej, i teraz się dowiem, co będzie następne. I zgaduję, że będzie to Elite Four. Serio, poklep się po plecach. Udało ci się pokonać każdy gym. Co oznacza? Dokładnie. Teraz, skoro masz 8 odznak, jedyne co zostało to Pokémon League. Jeśli masz zamiar zostać czempionem tak samo jak Nemona, to idź do Pokémon League. To właśnie tam możesz podejść do Champion Assessment. Okej. Wiem, gdzie to jest. <laughs> Mi się ciągle to rzuca w oczy na mapie. Właśnie, szybko i dostań się do mojej rangi. Nie mogę się doczekać na taką wyrównaną walkę. Uuu. I don't like the sound of that. A ja muszę poświęcić czas, kiedy ty się zajmujesz Pokémon League, żeby podtrenować moje Pokémony, pozmieniać im ruchy, moje taktyki i tak dalej. No więc powodzenia, Star, i życz mi też powodzenia. Fuck no!
To nietypowe, żeby widzieć się tak podekscytowaną. Chociaż może nie dla ciebie. Musi się naprawdę cieszyć, żeby w końcu mieć jakiegoś przyjaciela, który może jej dorównać z jej talentem. Jest taki specjalny rodzaj siły, który może być osiągnięty, walcząc tylko z dobrym rywalem. True. Więc może mnie zaliczać do tych, którzy czekają, by zobaczyć, jak daleko razem możecie zajść. W każdym razie będę na ciebie czekać w Pokémon League, który jest na północny zachód od Mesagozy. Wiem, że jest przy kraterze. Dlatego właśnie kojarzę, gdzie to jest. Ale okej, mam Ice Spinner. Wait, bo ja tak muszę przemyśleć jeszcze. Bo Ice Spinner jest naprawdę cudownym ruchem. Like, that shit is great. I Great Tusk może się tego nauczyć. Ice Spinner na Great Tusk jest czymś absolutnie fenomenalnym. Ale zobaczę jeszcze, co to potrzebuje, żeby w ogóle móc to stworzyć. Ice Beam też mogę, ale nic Ice Beama nie potrzebuję. Ice Punch teoretycznie może Nifalab się nauczyć, ale Ice Spinner to jest ważne. Bergmite, Ice i Frigibax Scales. I mean, tylko Great Tusk może się tego nauczyć, a jak już się nauczy, to później z Move Remindera mogę to przypomnieć. No nie ma tych kurna ruchów. No nie nauczę Great Tusk nic więcej. Shit. Czy serio muszę zawalczyć z kimś? Oh wait, przecież Close Combat i Earthquake dostaje się po pokonaniu Eri. Shit. Dobra, ale inna rzecz. Ja muszę znaleźć Bergmite'y. Jeszcze Frigibaxy. Gdzie ja was kurna znajdę? Jo, snom! Dobra, wywalone. Następny cel w takim razie. A, muszę wylądować. Lovely. Mówisz, że jest... O, wait. Mesagoza to będzie tutaj. A, i Nemona już czeka. Skoro tak... Fuck it, przelecę się tutaj i od razu polecę do Pokemon League, żeby po prostu mieć teleport.
No nic, witam w Naranja Academy. Ale mój cel to po prostu wyjście stąd. O, mniej więcej tędy. Raid, gdzie mnie zrespi teraz? Bo możemy mieć tyci tyci problemu. O, idealnie. Ja dokładnie tutaj chcę być. Wait, a to co to jest za jaskinia? Tu są Maushold. Ej, yo. A nie, to są Tandemaus. Czy mi się wydawało, że to był Maushold? Te to tutaj fajne Pokemonki są. To low level, czyli tutaj już można było się wcześniej dostać. Interesujące. Nikt mi nie powiedział, jak się tu dostać do. No dobra, czyli teleport mogę tutaj mieć już od dłuższego czasu. Więc ja to sobie po prostu zaklepię. Tam Gita na mnie czeka, ale nie, ja nie chcę tam jeszcze podchodzić. Rozejrzę się, co jest tutaj. I wrócę się do tej jaskini, która jest naprawdę ciekawa. Nie, oczywiście, że tutaj coś jest. Proszę, niech to będzie coś dobrego. Debatable. Jakby okej, no Baton Pass może mi się przydać, ale nie na aktualny team. Okej, ale to mnie interesuje. Gdzie ja się tutaj wrócę teraz przez to? Pewnie w jakieś miejsce, które jest zbyt oczywiste. Wait, what? Tutaj cały ten czas było przejście? Ej! Czemu ja to dopiero teraz odkrywam? Chyba, że było zamknięte? Może było zamknięte. Czy ja chcę zerknąć jeszcze do Delibird Presents i zobaczyć, jakie są itemy do kupienia? Gdzie to było do? Okej, to jest dosłownie tutaj i zobaczymy, jakie itemy mają. Rocky Helmet mnie w sumie interesuje, bo Hilda teoretycznie może być moim tankiem, ale nie. Ja tu lecę Hyper Offense. <gasps> Bottle Cap. O wow! To można tak szybko kupić?
That's cool. Ale dobra, nie, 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 na dzisiaj kończymy, w sensie na ten odcinek. W następnym nie wiem, czy pójdę do Pokémon League, chyba bardziej spróbuję pójść do Ortegi. I yeah, na ten moment myślę, że możemy zakończyć, tak więc dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i yeah, to był najlepszy gym. Na samiutki koniec to był najlepszy gym. Mimo że walka była trochę, no, underwhelming, no czego się spodziewaliście po Ice Type'ach przeciwko Fire Type Monowi, który się wysetapował. Kocham cheezować gierkę. Dobra, dzięki za oglądanie i do następnego. Na razie wszystkim. Bye bye. Dziwi mnie, że Grusza nie miał Ice Cube w teamie. Pasowałby. <laughs> No nic. Bye bye.